Arturowi Nowakowi świat skurczył się do rozmiarów pozłacanej klatki. Jego rezydencja, niegdyś symbol potęgi i sukcesu, stała się sterylnym, cichym więzieniem. Od lat nękała go tajemnicza choroba, która wysysała z niego siły, mąciła umysł i skazywała na łaskę innych. Lekarze, najlepsi, jakich można było kupić za pieniądze, rozkładali ręce. Wzruszali ramionami, szeptali o rzadkich schorzeniach neurologicznych, o psychosomatycznych przyczynach, po czym kasowali czeki z 6 zerami i znikali, pozostawiając go w tym samym zawieszeniu. Był cieniem człowieka, którym kiedyś był. Mężczyzny, który zbudował imperium od zera, którego imię na giełdzie wywoływało albo strach, albo podziw. Teraz jego dni upływały w półmroku sypialni, za zasłonami, które nigdy nie były w pełni odsłonięte. Każdy ruch kosztował go tytaniczny wysiłek. Każda myśl była jak brodzenie w gęstej mgle. Jego światem zarządzał bratanek, Marek. Młody, ambitny, o gładkich słowach i uśmiechu, który nigdy nie sięgał oczu. To Marek zajmował się firmą, zarządzał personelem, decydował, kto może odwiedzić chorego wuja i co ten powinien zjeść. Artur przyjmował to wszystko z tępą rezygnacją. Był zbyt zmęczony, by walczyć, zbyt otumaniony, by kwestionować. Wierzył, że pieniądze, które kiedyś dały mu wszystko, teraz mogą co najwyżej zapewnić mu komfort w powolnym umieraniu. Emocjonalnie był pustynią. Odkąd zmarła jego żona, dekadę wcześniej, zamknął serce na klucz. Choroba tylko dokończyła dzieła, wznosząc wokół niego mury obojętności. Zmiana nadeszła niepostrzeżenie, w postaci najmniej znaczącej osoby w jego starannie kontrolowanym wszechświecie. Jego wieloletnia gosposia, pani Jadwiga, odeszła na emeryturę. Marek, z typową dla siebie pozorną troską, załatwił zastępstwo przez agencję. Najlepsza firma w mieście, wujku. Dyskrecja i profesjonalizm, zapewniał, podając Arturowi szklankę wody. Artur tylko skinął głową, nie mając siły na protest. Wszyscy ludzie byli dla niego tacy sami niewyraźnymi postaciami na peryferiach jego cierpienia. Następnego dnia w jego domu pojawiła się Maria Kowalska. Była kobietą w średnim wieku, o spokojnej twarzy i oczach, które patrzyły tak, jakby naprawdę widziały. Nie miała w sobie uniżoności poprzedniczki ani nerwowej energii, którą emanował pozostały personel. Poruszała się po cichych korytarzach z cichą godnością, wykonując swoją pracę metodycznie i dokładnie. Artur z początku ledwo ją zauważał. Była tylko kolejnym elementem otoczenia, jak drogi mebel czy abstrakcyjny obraz na ścianie. Jednak Maria widziała więcej niż kurz na antykach i smugi na marmurowych posadzkach. Widziała człowieka uwięzionego we własnym domu.
Zauważyła, jak nienaturalnie cicha była ta ogromna rezydencja, jakby ktoś wyssał z niej całe życie. Zwróciła uwagę na spojrzenie Marka, gdy myślał, że nikt nie patrzy zimne, kalkulujące, pozbawione cienia prawdziwej troski. Słyszała jego słodkie słowa kierowane do wuja i czuła w nich fałszywą nutę, jak w rozstrojonym pianinie. Zaczęła dostrzegać wzorzec, subtelny, ale niepokojący. Najgorsze ataki słabości i dezorientacji Artura zdawały się nasilać po wizytach bratanka. Czasem działo się to tuż po tym, jak Marek osobiście podał mu wzmacniający napój ziołowy, a czasem po kolacji przygotowanej przez kucharkę, którą Marek zatrudnił osobiście kilka miesięcy wcześniej. To były tylko przeczucia, ciche dzwonki alarmowe w jej głowie, ale nie potrafiła ich zignorować. W tej sterylnej, luksusowej ciszy było coś fundamentalnie złego. Pewnego popołudnia, sprzątając sypialnię Artura, podniosła szklaną karafkę z wodą, która zawsze stała przy jego łóżku. Gdy przechyliła ją, by wytrzeć podstawkę, zauważyła na dnie delikatny, prawie niewidoczny osad, który zawirował w wodzie. Nie wyglądało to jak kamień. To było coś innego, coś, co nie powinno się tam znaleźć. Serce zabiło jej mocniej. Działała instynktownie. Upewniwszy się, że nikt jej nie widzi, odlała odrobinę wody do małej, pustej buteleczki po kosmetyku, którą nosiła w torebce. Schowała ją głęboko, czując mieszaninę strachu i determinacji. To był moment, w którym przestała być tylko sprzątaczką. Stała się obserwatorem. Maria zaczęła delikatnie przełamywać barierę milczenia, która otaczała Artura. Nie robiła tego nachalnie. Po prostu, ścieląc jego łóżko, pytała cicho, jak się dzisiaj czuje. Przynosząc mu herbatę, komentowała pogodę za oknem, próbując wpuścić do pokoju odrobinę świata zewnętrznego. Na początku odpowiadał jej monosyłabami, zniecierpliwiony naruszaniem jego spokoju. Był przyzwyczajony do tego, że personel jest niewidzialny. Ale Maria nie rezygnowała. Jej głos był spokojny i nie oczekiwał niczego w zamian. Pewnego dnia, odkurzając półki z książkami, zauważyła grube tomy o astronomii. Interesował się pan gwiazdami? Zapytała, przesuwając ściereczką poza okładce atlasu nieba. Coś w jej prostym pytaniu poruszyło w Arturze dawno uśpioną strunę. Spojrzał na książki, a w jego zmęczonych oczach na moment pojawił się błysk dawnej pasji. To było. Kiedyś, mruknął. Zanim to wszystko się zaczęło, to było pierwsze pęknięcie w jego pancerzu. Maria podjęła temat. Zaczęła mu opowiadać o tym, jak jej ojciec, prosty rolnik, pokazywał jej konstelacje, gdy była małą dziewczynką. Mówiła o wielkim wozie i gwieździe polarnej, o historiach, które snuł na ich temat. Mówiła prosto, bez patosu, dzieląc się skrawkiem swojego własnego życia.
Artur słuchał, po raz pierwszy od lat naprawdę słuchał kogoś, kto nie był lekarzem ani prawnikiem. Jej głos był jak balsam na jego samotność. Te krótkie rozmowy stały się ich rytuałem. Artur, ku własnemu zdziwieniu, zaczął na nie czekać. Opowiadał jej o swojej zmarłej żonie, o tym, jak razem obserwowali zaćmienia słońca. Wspominał swoje pierwsze, potężne teleskopy i marzenie o zbudowaniu prywatnego obserwatorium. Mówiąc o tym, na chwilę zapominał o mgle w głowie i słabości w kończynach. Maria słuchała cierpliwie, a jej obecność była cichym zapewnieniem, że mężczyzna, którym kiedyś był, wciąż gdzieś tam istniał, pogrzebany pod warstwami choroby i apatii. Wewnętrznie Artur toczył walkę. Ta iskierka nadziei, którą rozpaliła w nim Maria, była przerażająca. Przez lata nauczył się żyć bez niej. Rezygnacja była bezpieczna. Nadzieja niosła ze sobą ryzyko kolejnego, druzgocącego rozczarowania. Czasem próbował ją odepchnąć, zbywał ją milczeniem, zamykał się w sobie. Podejrzewał ją jak wszystkich innych. Może to tylko gra? Może chciała wkupić się w jego łaski, licząc na spadek? Ale jej działania przeczyły tym cynicznym myślom. Pewnego poniedziałku przyniosła mu nie tylko świeżą pościel, ale też małą, skromnie wydaną książkę. Pomyślałam, że może pana to zainteresuje, powiedziała, kładąc ją na szafce nocnej. To przewodnik po aktualnym układzie gwiazd. W tym tygodniu ma być dobrze widać Jowisza, to był prosty, mały gest. Ale dla Artura był jak trzęsienie ziemi. Nikt od lat nie zrobił dla niego czegoś bezinteresownie. Nikt nie pamiętał o jego pasjach. W tej jednej, taniej książce było więcej prawdziwej troski niż we wszystkich staraniach Marka i wizytach opłacanych specjalistów. Wtedy zrozumiał. Tej kobiecie można było zaufać. W międzyczasie Maria nie próżnowała. Skontaktowała się ze swoim szwagrem, który pracował w laboratorium chemicznym. Poprosiła go o przysługę, tłumacząc, że martwi się o jakość wody u starszego, schorowanego pracodawcy. Prosiła o pełną dyskrecję. Szwagier, widząc jej autentyczne zaniepokojenie, zgodził się przeprowadzić analizę po godzinach. Wyniki przyszły po kilku dniach i były mrożące krew w żyłach. Woda zawierała śladowe, ale stałe ilości rzadkiego alkaloidu roślinnego. W małych dawkach, podawany regularnie, nie zabijał od razu. Powodował objawy doskonale imitujące postępującą chorobę neurodegeneracyjną, chroniczne zmęczenie, bóle mięśni, dezorientację, mgłę mózgową. Był trudny do wykrycia w standardowych badaniach toksykologicznych, zwłaszcza jeśli nikt go konkretnie nie szukał. Maria poczuła, jak podłoga usuwa jej się spod nóg. To nie były już podejrzenia. To był dowód. Ktoś świadomie i systematycznie truł Artura Nowaka. Ktoś zamieniał jego życie w powolną agonię.
I był tylko jeden człowiek, który miał motyw, środki i stały dostęp, by to robić. Marek. Bratanek, który z każdym dniem słabości wuja zyskiwał coraz większą kontrolę nad jego fortuną. Z raportem z laboratorium w drżących dłoniach, Maria poszła do sypialni Artura. Wiedziała, że ta rozmowa albo go zniszczy, albo ocali. Nie było drogi pośredniej. Zamknęła za sobą drzwi i podeszła do jego fotela. Artur patrzył na nią pytająco, zaniepokojony powagą na jej twarzy. Panie Arturze, zaczęła cicho, ale stanowczo. Muszę panu coś pokazać. I musi mi pan uwierzyć. To, co panu dolega. To nie jest choroba, położyła przed nim wydruk z wynikami analizy. Wyjaśniła mu wszystko, co odkryła, łącząc fakty, dziwny osad w karafce, nasilające się objawy po wizytach Marka, naturę znalezionej toksyny. Mówiła spokojnie, rzeczowo, starając się, by jej własny strach nie przebił się przez jej słowa. Artur wpatrywał się w kartkę papieru, a jego twarz przybrała odcień kredy. Jego świat, już i tak mały i chwiejny, rozpadł się na kawałki. Zdrada. To słowo uderzyło go z siłą fizycznego ciosu. Marek. Syn jego ukochanego brata. Chłopak, którego traktował jak własne dziecko po śmierci rodziców. To on stał za latami jego cierpienia. To on kradł mu życie, dzień po dniu, kropla po kropli. Pierwszą reakcją była otchłań rozpaczy. Poczuł, jak znów ogarnia go słabość, tym razem zrodzona nie z trucizny, lecz z bólu. Zwinął się w fotelu, a z jego piersi wyrwał się zduszony szloch. Wszystko było kłamstwem. Troska, uśmiechy, zapewnienia. Wszystko było częścią potwornego planu. Maria patrzyła na niego, a jej serce pękało z żalu. Podeszła i położyła mu dłoń na ramieniu. Prosty, ludzki gest. I wtedy, w tej najciemniejszej chwili, coś się w Arturze zmieniło. Pod dotykiem jej dłoni, pod wpływem jej cichej, niezachwianej obecności, rozpacz zaczęła ustępować miejsca czemuś innemu. Czemuś, czego nie czuł od bardzo dawna. Była to zimna, czysta furia. Gniew dał mu siłę, której trucizna nie zdołała zniszczyć. Wyprostował się. Spojrzał na Marię, a w jego oczach nie było już mgły, lecz ogień. Pomóż mi, powiedział, a jego głos, choć słaby, był twardy jak stal. Pomóż mi to zakończyć, w tym momencie przestał być jej pracodawcą. Stał się jej sojusznikiem. A ona, bez wahania, skinęła głową. Ich losy splotły się nierozerwalnie. Działali szybko i w całkowitej tajemnicy. Artur, kierowany nowo odnalezioną determinacją, wykonał jeden telefon. Do Adama, swojego starego przyjaciela i prawnika, człowieka, którego odsunął od siebie Marek pod pretekstem jego staroświeckich metod. Adam przybył do rezydencji pod osłoną nocy, omijając czujne oczy personelu lojalnego wobec Marka.
Słuchając opowieści Artura i Marii, jego twarz kamieniała z niedowierzania, a potem z wściekłości. Plan, który ułożyli, był ryzykowny, ale był jedynym sposobem, by zdemaskować Marka publicznie i nie dać mu szansy na ucieczkę. Kilka dni później Marek otrzymał oficjalne wezwanie na nadzwyczajne posiedzenie zarządu. Artur, za pośrednictwem Adama, poinformował członków zarządu, że jego stan zdrowia gwałtownie się pogorszył i zamierza oficjalnie przekazać stery w firmie oraz sfinalizować zapisy testamentowe. Dla Marka była to muzyka dla jego uszu. Chwila ostatecznego triumfu, na którą tak długo i cierpliwie pracował. Sala konferencyjna na ostatnim piętrze wieżowca Nowaka lśniła chromem i szkłem. Zebrali się wszyscy kluczowi dyrektorzy, poważni mężczyźni i kobiety w nienagannych garniturach. Marek siedział u szczytu stołu, napawając się atmosferą władzy. Kiedy drzwi się otworzyły, do środka wszedł Adam, pchając wózek inwalidzki, na którym siedział Artur. Wyglądał gorzej niż kiedykolwiek, blady, wychudzony, z trudem podnoszący głowę. Obok niego, ku zdziwieniu wszystkich, szła Maria Kowalska. Marek zmarszczył brwi na jej widok, ale szybko zbył to jako kolejną fanaberię umierającego wuja. Artur zaczął mówić, jego głos był słaby i łamiący się. Dziękował zarządowi za lata współpracy. Mówił o swoim zaufaniu do bratanka, który tak wspaniale dbał o niego i o firmę w jego chorobie. Marek pęczniał z dumy, uśmiechając się protekcjonalnie do zebranych. A potem ton głosu Artura zaczął się zmieniać. Słabość ustępowała miejsca sile. Podniósł głowę, a jego spojrzenie przeszyło Marka na wylot. Przez lata wierzyłem, że umieram na rzadką chorobę, powiedział Artur, a jego głos odbił się echem w śmiertelnej ciszy. Ale myliłem się. Moja choroba miała imię. Ma imię, wskazał palcem na bratanka. Nazywa się Marek Nowak, w sali podniósł się szmer. Marek zbladł. Wujku, co ty opowiadasz? Jesteś zdezorientowany, choroba postępuje, zaczął, ale Artur mu przerwał. O, jestem zorientowany jak nigdy dotąd, warknął. Podniósł się z wózka. Zachwiał się, ale ustał o własnych siłach, wspierając się na stole. Ten prosty akt zaszokował wszystkich bardziej niż jego słowa. Przez lata, dzień w dzień, podawałeś mi truciznę. Myślałeś, że powoli zgasnę, a ty przejmiesz wszystko. Ale nie doceniłeś jednej rzeczy, spojrzał ciepło na Marię. Nie doceniłeś ludzkiej przyzwoitości, Adam dał znak. Na dużym ekranie za stołem pojawiły się kopie wyników laboratoryjnych. Prawnik zaczął metodycznie przedstawiać dowody, zeznania prywatnego detektywa, który wyśledził zakupy rzadkiej toksyny przez podstawioną przez Marka firmę, analizy finansowe pokazujące, jak Marek stopniowo transferował fundusze z kont Artura. Wtedy Adam poprosił o zabranie głosu Marię. Stanęła przed tymi potężnymi ludźmi, w swoim prostym stroju i opowiedziała swoją historię.
Mówiła o tym, co widziała, co czuła, co ją zaniepokoiło. Mówiła o atlasie nieba, o rozmowach o gwiazdach, o człowieku, którego zobaczyła pod maską choroby. Jej szczere, proste słowa miały potężną moc. Nie było w nich oskarżenia, tylko prawda. Prawda, która obnażyła całe okrucieństwo i chciwość Marka. Marek rzucił się do ucieczki. Zaczął krzyczeć, że to spisek, że sprzątaczka i stary prawnik chcą okraść jego wuja. Ale jego panika była najlepszym przyznaniem się do winy. W tym momencie drzwi sali konferencyjnej otworzyły się i weszli dwaj policjanci. Konfrontacja dobiegła końca. Gdy Marka wyprowadzano w kajdankach, a w sali wciąż panował chaos, Artur i Maria stali na uboczu. On, wciąż słaby, ale wyprostowany, opierał się lekko na jej ramieniu. Spojrzał na nią, a w jego oczach malowała się wdzięczność tak głęboka, że nie potrzebowała słów. Uratowałaś mi życie, wyszeptał. Nie, panie Arturze, odpowiedziała cicho. Sam je pan odzyskał. Ja tylko otworzyłam drzwi. W tamtej chwili, w huku upadającego imperium zdrady, narodziło się coś nowego, nierozerwalna więź oparta na zaufaniu i odwadze. Rok później rezydencja Artura Nowaka nie przypominała dawnego, sterylnego mauzoleum. Przez wielkie okna wpadało słońce, oświetlając pokoje pełne książek, map nieba i śmiechu. Ciężkie, ponure meble zostały zastąpione lżejszymi, wygodniejszymi. Wszędzie stały kwiaty. Artur, choć wciąż przechodził rekonwalescencję, odzyskał siły i dawną energię. Siwe włosy i zmarszczki opowiadały historię trudnych lat, ale jego oczy znów błyszczały pasją. W ogrodzie, gdzie kiedyś stały tylko idealnie przycięte krzewy, teraz wznosiła się niewielka, ale nowoczesna kopuła obserwatorium. Tego wieczoru Artur i Maria stali przy potężnym teleskopie. Niebo było czyste, a droga mleczna wyglądała jak rozsypany diamentowy pył. Artur regulował ostrość, a potem odsunął się, robiąc miejsce Marii. Spójrz, powiedział podekscytowanym głosem. Pierścienie Setene. Widać nawet przerwę Cassiniego. Maria nachyliła się do okularu. Wydała z siebie cichy okrzyk zachwytu. Widok był zapierający dech w piersiach. Stali tak przez długi czas, w milczeniu, dzieląc ten niezwykły widok i spokój nocy. Maria nie była już jego sprzątaczką. Po procesie Marka, który został skazany na wiele lat więzienia, Artur poprosił ją, by została. Nie jako pracownik, ale jako partnerka w nowym przedsięwzięciu. Założyli razem fundację pomagającą osobom starszym i schorowanym, które padły ofiarą oszustw i wyzysku ze strony rodziny lub opiekunów.
Maria, ze swoją empatią i intuicją, była jej sercem. Artur, ze swoim doświadczeniem i zasobami, był jej mózgiem. Stworzyli nową rodzinę. Niekonwencjonalną, niezwiązaną krwią, ale wykutą we wspólnym doświadczeniu, w odwadze i wzajemnym szacunku. W jego domu często gościły teraz dzieci Marii i jej wnuki, wnosząc gwar i radość, których te mury nigdy wcześniej nie znały. Artur odwrócił się od teleskopu i spojrzał na Marię, której twarz oświetlał blask gwiazd. Zrozumiał, że przez większość swojego życia gromadził bogactwo, które było tylko pustą iluzją. Był milionerem zamkniętym w klatce samotności, a potem w więzieniu choroby. Potrzebował stracić wszystko, by zrozumieć, co jest naprawdę cenne. Trucizna Marka prawie go zabiła, ale paradoksalnie, to ona doprowadziła do jego ocalenia. Doprowadziła do niego Marię. Wiesz, powiedział cicho, biorąc ją za rękę. Przez te wszystkie lata patrzyłem w gwiazdy, szukając czegoś wielkiego. A największy cud stał tuż obok mnie, na ziemi. Maria uśmiechnęła się, a w jej oczach odbijało się całe rozgwieżdżone niebo. Zrozumiał, że prawdziwego bogactwa nie liczy się w akcjach na giełdzie, ale w uderzeniach serca, które bije dla kogoś innego. W dłoni, która cię podtrzyma, gdy upadasz, i w oczach, które widzą w tobie nie milionera czy pacjenta, ale po prostu człowieka. Tej nocy, pod bezkresnym niebem, Artur Nowak był najbogatszym człowiekiem na świecie.